Witajcie moi drodzy, Piotr Piechota. Chciałbym nawiązać do mojego ostatniego filmu odnośnie smogu w Sułkowicach, ponieważ mam wrażenie, że część z Was nie do końca mnie zrozumiała. Problem smogu w Sułkowicach istnieje i rozwiązanie go wcale nie jest takie proste, stąd była moja propozycja o stworzeniu w przyszłości spalarni śmieci. Spalarnia śmieci to zdajecie sobie sprawę, że to jest bardzo, bardzo długa inwestycja, a tak naprawdę my nie możemy czekać aż tak długo, bo część z nas zachoruje i poumiera do momentu, kiedy taka spalarnia powstanie i problem smogu w Sułkowicach zostanie rozwiązany. Nadmieniłem tutaj do problemu śmieci i spalenia tych śmieci, ponieważ no ten smog skądś powstaje i on nie powstaje z samochodów wbrew temu, co nam mówią co po niektórzy ludzie. Nie wiem, czy takie mam tylko wrażenie, ale wydaje mi się, że w sezonach zimowych śmieci są zbierane od nas rzadziej, szczególnie worki, niż w sezonie letnim. Skąd to się bierze i czy tylko to jest takie moje subiektywne odczucie? Dajcie mi znać w komentarzach, ale wypadałoby to sprawdzić. Co do tych śmieci, no to jak ich ktoś nie odbiera i nie ma co z nimi robić, no to część ludzi albo wy, może wyrzucić do lasu, albo może spalić, co jest, no trzeba coś z tymi śmiecimi zrobić, to nie będziemy ich w sypialni trzymać, prawda? Więc tutaj nie usprawiedliwiam nikogo, ale rozumiem pewne mechanizmy, które zachodzą. Mam pomysł na rozwiązanie tego problemu, chociaż przynajmniej przez jakiś okres czasu. Mianowicie, według mnie, dopóki problem smogu nie zostanie rozwiązany, rachunki za śmieci, szczególnie w okresach zimowych, czyli od października do kwietnia, powinny być obniżone o połowę albo całkowicie powinny być zniesione, czyli za symboliczną złotówkę nasz zakład oczyszczalnia miasta powinien zabierać te śmieci od nas, żeby one nie walały się po lasach, po ulicach i nie zalegały nikomu na podwórku. Powiedzcie mi w komentarzach, napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o moim pomyśle. Wiem, zaraz zacznie się skąd na to pieniądze, ale wybaczcie, to akurat od tego powinni, tym powinni zajmować się ludzie, którzy po prostu zarządzają naszym miastem, bo zdrowie jest najważniejsze, prawda? A propos zdrowia, zdaje się, że nasze wspólne wysiłki na temat wydłużenia pracy karetki do dwudziestu czterech godzin w Sułkowicach pomalutku zmierzają do finiszu. Jest szansa, że jeszcze na wiosnę ta karetka będzie. Monitoruję sprawę, sprawdzam, wszystko idzie, zdaje się, w dobrym kierunku, a o wynikach będę Was informował i na pewno, jak tylko całodobowa karetka pojawi się w Sułkowicach, pierwsi się o, te, o tym dowiecie. Dziękuję Wam bardzo, miłego dnia Wam życzę, pozdrawiam.